Funduszowy Kompas Dolnego Śląska, podcast Wojewódzkiego Urzędu Pracy we Wrocławiu. Łukasz Basta, witam bardzo gorąco. No, trochę zabrzmi patetycznie, ale dzisiaj creme de la creme, grande final naszych spotkań podcastowych. Dyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy we Wrocławiu Bartosz Kotecki, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Panie dyrektorze, porozmawiajmy o celu i znaczeniu środków z Unii Europejskiej na Dolnym Śląsku. Na co idą te pieniądze? Tak kolokwialnie zapytam.
Kolokwialnie odpowiem. Te pieniądze idą na Dolnoślązaków i to bezpośrednio do Dolnoślązaków, bo tak jak rozmawiamy o funduszach europejskich i możemy mówić o środkach na drogi, na koleje, na rewitalizację zabytków, to te pieniądze, którymi dysponuje Wojewódzki Urząd Pracy we Wrocławiu, idą bezpośrednio na wsparcie Dolnoślązaków i to w różnych aspektach, bo mówimy tutaj o bardzo szerokim i przekrojowym wsparciu. Będę szedł po kolei.
No dobrze, na co to już mniej więcej wiemy, że na mieszkańców Dolnego Śląska, ale teraz ustalmy priorytety. Czy są jakaś hierarchia wydawania tych pieniędzy?
Wojewódzki Urząd Pracy stoi w centrum pewnych procesów, które związane są z dystrybucją środków przede wszystkim z Europejskiego Funduszu Społecznego Plus oraz ze środków Funduszu Sprawiedliwej Transformacji. To są środki, które dotyczą wyłącznie subregionu wałbrzyskiego i to w tych aspektach społecznych. I jeżeli możemy zacząć od tego subregionu wałbrzyskiego, to od niego zacznijmy. Tam te środki z Funduszu Sprawiedliwej Transformacji koncentrują się przede wszystkim na usuwaniu pewnych nierówności społecznych, które zostały jeszcze od czasu likwidacji Dolnośląskiego Zagłębia Węglowego. To już początek lat 90., tak dobrze sobie policzymy, to ponad 30 lat temu.
To był początek lat 90.
No ale nie da się ukryć, że nierówności w całym subregionie wałbrzyskim występują. Patrząc na niego szeroko, zawsze były problemy związane z wysokim bezrobociem, problemy z pewnym wykluczeniem społecznym i te pieniądze z Funduszu Sprawiedliwej Transformacji mają te nierówności trochę wyrównywać. Jako Wojewódzki Urząd Pracy wdrażamy tam ponad 70 projektów o wartości przekraczającej 180 milionów złotych. To jest bardzo duża kwota i to są pieniądze, które idą przede wszystkim na usługi społeczne, usługi asystenckie, na pomaganie tym Dolnoślązakom, którzy są najdalej oddaleni od rynku pracy i jednocześnie w jakiś sposób społecznie poszkodowani przez te wszystkie historyczne zaszłości, które w subregionie wałbrzyskim miały miejsce. I to ma zaradzić tym problemom, które tam występują, pomóc przywrócić te osoby do społeczeństwa, pomóc tym osobom, które opiekują się osobami niesamodzielnymi, Także tym samym osobom niesamodzielnym w różnych aspektach.
Panie dyrektorze, wiemy, że subregion wałbrzyski boryka się z różnego rodzaju problemami na rynku pracy. Jakie to są problemy? Bo wiemy też, że jest tam specjalna strefa ekonomiczna, która w pewnym sensie pomaga pracodawcom w oferowaniu miejsc pracy, ale pewnie jakieś problemy są. Jakie to są problemy?
Strefa jest bardzo dużym pracodawcą, to prawda, i koncentruje w sobie bardzo dużo tego zasobu roboczego subregionu wałbrzyskiego, który tam występuje, ale w dalszym ciągu jest to subregion, który ma minimalnie wyższe bezrobocie niż reszta regionu. Nie mówię o samym mieście Wałbrzychu, ale o powiecie wałbrzyskim, o powiecie kłodzkim, który jest bardzo trudnym powiatem, bardzo dużym powiatem z dużą ilością mieszkańców, który raz po raz, sami widzimy, doświadcza różnego typu klęsk, jak klęska powodzi, ostatnio bardzo mocno doświadczony, gdzie występują problemy infrastrukturalne, problemy z dojazdem do pracy, także to jest naprawdę bardzo taki szeroki zestaw problemów, który utrudnia troszeczkę mieszkańcom subregionu wałbrzyskiego funkcjonowanie. Ale poza tymi projektami społecznymi mamy też trzy projekty, które są skierowane do przedsiębiorców subregionu wałbrzyskiego, mające na celu umożliwianie podnoszenia kwalifikacji przez pracowników tych przedsiębiorstw. Środki dedykowane na szkolenia z zakresu gospodarki obiegu zamkniętego, z zakresu zielonych kompetencji, z zakresu tego wszystkiego, co przybliża nas do zrównoważonego rozwoju. I na to jest blisko 30 milionów złotych realizowanych w ramach trzech projektów. To też są duże pieniądze pozwalające przedsiębiorcom kompleksowo podnosić kompetencje.
Mhm. A jakie branże mogą szczególnie liczyć na pomoc z tego funduszu?
Wszystkie te branże, które chcą się przekwalifikować w stronę bardziej zielonych kompetencji, ale myślimy o tym szeroko. Wszystkie rzeczy związane z fotowoltaiką, alternatywnymi źródłami energii, z gospodarką obiegu zamkniętego, to są te kompetencje, które chcemy w subregionie wzmacniać.
No dobrze, panie dyrektorze, subregion wałbrzyski to bardzo ciekawy temat, ale teraz porozmawiajmy o rynku dolnośląskim. Jak pan dyrektor widzi rynek pracy, powiedzmy, w roku 2030?
To takie pytanie, bo potrzebowałbym mieć szklaną kulę, <laughs> żeby wywróżyć,
Przyniosę, proszę, pani Joanna, proszę szklaną kulę tutaj przynieść.
jak to będzie wyglądać w 2030 roku. Widzimy na pewno, że rynek pracy się zmienia. Rynek pracy się zmienia pod wpływem różnych czynników, które na niego bezpośrednio wpływają. Mieliśmy COVID, mieliśmy i dalej mamy konflikt na Ukrainie, który wpływa nie tylko na nasz Dolnośląski, ale w szczególności, bo jesteśmy w osi autostrady A4, gdzie widzimy, że ludzi ze wschodu u nas jest bardzo dużo. Jesteśmy też bardzo dobrym regionem, do którego ludzie chętnie przyjeżdżają, bo taka jest prawda. Gospodarka dolnośląska jest jedną z, jeżeli nie pierwszą, najsilniejszą gospodarką taką regionalną w Polsce.
Rozwijamy się bardzo dobrze i bardzo mocno, co też jest nie bez wpływu pozostają, nie bez wpływu dla naszej gospodarki są ci, którzy przyjechali do nas z zagranicy do pracy, bo to oni budują bardzo mocno nasz kapitał pracowniczy i często wykonują to, czego albo nasi rodzimi pracownicy nie chcą wykonywać, albo do których to zadań pracowników już nie mamy.
Mhm. A jak przedstawia się sytuacja związana z pozyskiwaniem środków z Unii Europejskiej w tej perspektywie 2021-2027? Czy te pieniądze dotyczą dużych firm, czy też na te pieniądze pozyskiwane przez was i dystrybuowane przez was mogą liczyć również jednoosobowe działalności gospodarcze też?
To ja powiem tak, Wojewódzki Urząd Pracy i to spektrum działań, które urząd realizuje, jest bardzo szerokie. I tak normalnie myślimy sobie Urząd Pracy, bezrobotni, może coś dla firm i tak dalej, ale tu mamy bardzo szerokie spektrum działań, począwszy od działań związanych z równością i działaniami takimi antydyskryminacyjnymi. Mamy szereg projektów, które dotyczą właśnie tych kwestii, które mają na celu edukować dzieci, mają na celu edukować młodzież, ale także edukować pracodawców i osoby dorosłe w zakresie tego, jak do tej dyskryminacji nie dopuszczać, jak reagować, jak być bezpiecznym i jak być po prostu otwartym społeczeństwem. Na to są niemałe pieniądze, 22 miliony złotych w ramach 19 projektów. To jest bardzo fajne przedsięwzięcie i to jest coś nowego, czego w poprzedniej perspektywie nie było. Idąc dalej, mamy duży projekt dla przedsiębiorców chcących podnosić swoje kwalifikacje, o czym mówiła tutaj już w podcaście pani Mąka. Jak dobrze i w sposób sprawny podnieść te kompetencje, gdzie tych środków szukać. Podobny projekt jest dla osób fizycznych, które chcą się dokształcać. Jest projekt w zakresie outplacementu, czyli dla tych przedsiębiorców w gorszej sytuacji, którzy planują zwalniać albo po prostu chcą w jakiś sposób zmieniać kwalifikacje swoich pracowników. Mamy bardzo szeroki i duży worek pieniędzy związanych z aktywną integracją Dolnoślązaków, aktywną integracją i włączeniem społecznym, czyli troszeczkę takie przywracanie do społeczeństwa tych osób, które są najdalej oddalone od rynku pracy. Ale tu też mamy różne działania, bo mamy projekty skierowane do społeczności romskich, czyli tej części naszego społeczeństwa, Romów, którzy są w bardzo specyficznej sytuacji, którzy są specyficzni kulturowo, które projekty mają na celu oswajać ich troszeczkę, pokazywać nam, Dolnoślązakom, przybliżać jednych i drugich i także ze względu na liczne występujące problemy w tej społeczności w sposób mocniejszy ich włączać do naszej dolnośląskiej rodziny, a że jesteśmy drugim regionem w Polsce, gdzie Romów jest najwięcej, to jest to też aspekt bardzo istotny z punktu widzenia Komisji Europejskiej. Mamy projekty związane z Osobami młodymi, gdzie osoby młode zawsze są w specyficznej sytuacji na rynku pracy, teoretycznie mają trudniej, mają inne możliwości, często pewne braki kompetencyjne, projekty, które mają im podnieść kompetencje, dostosować, zlikwidować niektóre bariery i włączyć w aktywny sposób do rynku pracy. To nie jest jeszcze koniec.
No bo pewnie mamy też jakąś ofertę dla osób, które powracają na rynek pracy. Myślę tutaj o mamach, które wracają z macierzyńskiego. Pewnie jest jakaś propozycja dla osób w moim wieku, czyli w okolicach 50.
Zarówno osoby 50+, jak i kobiety powracające na rynek pracy po przerwie związanej z urodzeniem dziecka są zawsze w tych grupach szczególnie zaopiekowanych na rynku pracy i mile są widziane w każdym z przedsięwzięć realizowanych przez Wojewódzki Urząd Pracy, ale mamy też takie przedsięwzięcia, które koncentrują się na takich bardziej problemowych obszarach, które są bardziej obecnie żywe, czyli integracja obywateli państw trzecich, którzy w dużej ilości przybywają na Dolny Śląsk, chcą pracować, ale mają braki językowe, braki kompetencyjne, nie potrafią się poruszać po administracji, chociażby załatwić podstawowych rzeczy i tutaj mamy też dużo, dużo mam na myśli ponad 50 projektów o wartości przekraczającej 40 milionów złotych, które dotyczą integracji obywateli państw trzecich, są realizowane głównie przez organizacje pozarządowe i małe podmioty, bo zależało nam na tym, żeby to były małe projekty realizowane blisko tych społeczności cudzoziemskich, by ułatwić im włączenie w dolnośląski rynek pracy, bo bardzo nam na nich zależy. Z racji, że dolnośląski rynek pracy, podobnie jak i nie tylko, ale jako taki bardzo dobrze rozwinięty, boryka się z ciągłym brakiem pracowniczym.
No dobrze, wiemy, że Wojewódzki Urząd Pracy we Wrocławiu pod pana kierownictwem bardzo mocno dba o to, żeby ta informacja o tych projektach docierała do szerokiego grona mieszkańców naszego regionu. Po to robimy również te podcasty, które można oglądać w social mediach Wojewódzkiego Urzędu Pracy. Ale czy jest jeszcze jakieś miejsce, gdzie jest bardzo czytelna, prosta informacja o tym, co przysługuje w cudzysłowie beneficjentom urzędu?
Mamy stronę funduszedolnośląskie.pl, gdzie można się dowiedzieć wszystkiego tak naprawdę, co Dolnoślązak potrzebuje wiedzieć o funduszach. Jest ona bardzo czytelny i jasny sposób prowadzona, jakie są bieżące nabory, co interesującego się dzieje, co będzie się działo, jakie są plany. Tak naprawdę z wyprzedzeniem, no, jak dobrze pamiętam, na najbliższy rok. Więc to jest dobre wyprzedzenie, które pozwala organizacjom, przedsiębiorcom, firmom działającym w tym obszarach, ale także zwykłym Dolnoślązakom dowiedzieć się, z czego mogą skorzystać. Są tam też informacje na temat tych projektów, które są obecnie realizowane, z danymi kontaktowymi do beneficjentów prowadzących te projekty, więc można łatwo do tych informacji dotrzeć, żeby znaleźć to, co nas najbardziej interesuje.
No dobrze, ja jestem zainteresowany szkoleniem, dofinansowaniem. Jakie kroki powinienem podjąć?
Wiadomo, można skorzystać ze sztucznej inteligencji i zapytać się, co zrobić, gdzie znaleźć i jak do tego dotrzeć, ale można też wejść na stronę funduszy europejskich, znaleźć, to jest to prawda troszeczkę więcej kroków, ale znaleźć odpowiednie działanie.
Czata.
One są ładnie potytułowane i ładnie opisane w czytelny sposób. Tam będą wyłonieni beneficjenci w ramach tego działania i po tych beneficjentach albo po ich liście znaleźć, dotrzeć do tych, który dla nas jest najbliższy, który nam najbardziej odpowiada pod kątem czy dojazdu, czy kontaktu, czy tematyki.
Mhm. Jeżeli chodzi o taki game changer funduszy europejskich z tej perspektywy 2021-2027, czy jest jakiś program, który Pana zdaniem zmienił najbardziej oblicze tej ziemi, chciałoby się powiedzieć, ale rynku pracy na Dolnym Śląsku?
Dla mnie osobiście game changerem jest kilka takich aspektów i to są przede wszystkim rzeczy, które są rzeczami nowymi, których nie było na przykład w poprzedniej perspektywie. Wspomniana wcześniej równość szans, rzeczy związane z programami zdrowotnymi, które wcześniej były, ale teraz będziemy w najbliższym czasie na przykład mieć konkurs dotyczący bardzo istotnego problemu, a mianowicie programu zdrowotnego, który dotyczy alkoholowego zespołu płodowego, który jest bardzo istotnym problemem nie tylko w skali województwa, ale i w skali kraju. Jak z nim przeciwdziałać i jak prowadzić działania nie tylko profilaktyczne, ale także potem terapeutyczne w tym zakresie. Mamy bardzo ważny aspekt i nabór, który obecnie został zakończony, który dotyczy wsparcia osób w kryzysie bezdomności. Co jest bardzo istotne, było to do tej pory realizowane z innych funduszy, teraz jest realizowane z naszych funduszy europejskich. Będziemy mieli coś, czego od dłuższego czasu nie było, czyli konkurs na małe inicjatywy lokalne, czyli dla takich najmniejszych organizacji, które do tej pory nie miały doświadczenia z funduszami europejskimi, a które chcielibyśmy, żeby się nauczyły korzystać z tych środków, bo to są środki przede wszystkim dla tych organizacji, które działają blisko ludzi, które chcą pomagać ludziom, wiedzą, jak to robić, a czasami nie potrafią po te środki sięgnąć, więc teraz obecnie mamy programy szkoleniowe, które mogą ich nauczyć, jak z tego korzystać, potem, żeby potem mogli śmiało z tych pieniędzy, po te pieniądze sięgnąć i te pieniądze wykorzystywać.
Mhm. To teraz zajmijmy się naszymi pieniędzmi, bo to trochę też nasze pieniądze są. Wiem, że dbacie o to, żeby wszystko odbywało się lege artis, ale czy jest jakiś mechanizm, który sprawdza, czy te fundusze wydawane są w jakiś sensowny sposób i czy te projekty mają jakiś cel i są bardziej albo mniej potrzebne?
Tych mechanizmów to jest bardzo dużo. Myślę, że
To jak sprawdza to WUP? Tak pokrótce, w trzech żołnierskich zdaniach.
w trzech żołnierskich zdaniach projekty są sprawdzane tak naprawdę na każdym etapie. Pierwszym etapem jest po złożeniu wniosków etap jego oceny, gdzie ekspert sprawdza racjonalność złożonego projektu, zgodność z dokumentacją konkursową, czy koszty poplanowane są w sposób rynkowy, czy nie ma żadnych rzeczy, które byłyby niezgodne z prawem, czy niezgodne z obowiązującymi wytycznymi. Potem mamy etap realizacji, gdzie my sprawdzamy regularnie, najczęściej co kwartał, sposób rozliczania się przez beneficjenta z przyznanych środków. Jeszcze jest proces również prowadzony przez nas, proces kontroli tych projektów, gdzie jeżdżą nasze zespoły kontrolujące i sprawdzają, jak realizacja tych projektów wygląda w praktyce, zarówno ta część dotycząca tych już takich czystych form merytorycznych w celu szkolenia, kursy, usługi asystenckie, czy jakiekolwiek inne usługi, czy wsparcie realizowane w ramach projektu, a także na dokumentach, które beneficjent prowadzi u siebie w siedzibie, czy ta siedziba istnieje, czy te dokumenty są, czy one się zgadzają z tym, co zostało przedstawione do nas. I to jest tylko nasza strona, a jest jeszcze szereg innych instytucji, które również się zajmują tym, które trochę sprawdzają nas, a trochę sprawdzają beneficjentów. Inspektorzy Krajowej Administracji Skarbowej, służby europejskie, służby ETO, służby Komisji Europejskiej, służby OLAF-u. Naprawdę tych instytucji kontrolujących i dbających o szczelność wydatkowania środków europejskich jest bardzo dużo.
Tu możemy spać spokojnie. No dobrze, a czy spać spokojnie mogą także wszyscy ci, którzy starają się o pozyskanie tego rodzaju środków? Chodzi mi tutaj o to, czy ten proces pozyskiwania ma jakieś, no krótko mówiąc, przeszkody?
Proces pozyskiwania to tak powiedziałbym, że nie ma przeszkód, bardzo łatwo, ale nie.
Wszyscy możecie przychodzić i brać.
Nie, to tak nie do końca. To jest dość skomplikowany proces i wymagający specyficznej wiedzy, umiejętności czytania dokumentów, które są tych wytycznych. One nie są zawsze napisane najłatwiejszym i najprostszym językiem. Wymaga to troszeczkę skupienia uwagi, dokumentacje konkursowe, mimo że staramy się pisać je prostym językiem i żeby były jak najbardziej dostępne pod każdym względem, zarówno zrozumienia, jak i już takim dostępem pod kątem ewentualnych różnych niepełnosprawności, czyli że są pisane wyraźniej, jest możliwość odczytywania tych dokumentów i tak dalej, to jednak sam proces jest wymagający pod kątem jego zrozumienia i pod kątem takiej posiadania pewnej profesjonalnej wiedzy. Dlatego staramy się tą wiedzę uzupełniać. Mamy własny projekt, który z naszymi partnerami społecznymi, z Dolnośląską Federacją Organizacji Pozarządowych oraz dolnośląskimi pracodawcami, który jest skierowany i do środowiska przedsiębiorców, i do środowiska organizacji pozarządowych, gdzie chcemy przekazywać tą wiedzę, jak te fundusze skutecznie pozyskiwać Zarówno, żeby przeszkód było jak najmniej, zarówno pod kątem mechaniki, jak i potem wiedzy potrzebnej na późniejszych etapach realizacji projektu.
Żeby tych przeszkód było jak najmniej. A pana zdaniem to jest tak, że zielona transformacja, automatyzacja czy nowe technologie wygrywają w tym wyścigu o przyszłość funduszy europejskich na Dolnym Śląsku?
Na pewno są coraz ważniejszym aspektem. Są zauważane, zresztą to widzimy nawet z kierunków polityk Unii Europejskich, że mocno się stawia na zrównoważony rozwój, na zieloną transformację i na te zagadnienia właśnie. Ale u nas, jeżeli miałbym popatrzeć na region, u nas w dalszym ciągu najważniejsze są, myślę śmiało mogę powiedzieć, usługi społeczne, czyli te usługi realizowane, usługi opiekuńcze czy usługi asystenckie realizowane najbliżej tych Dolnoślązaków będących w najtrudniejszej sytuacji. Na to jest bardzo duże zapotrzebowanie. Tych projektów jest bardzo dużo, ale też jest ciągła potrzeba. Ciągła potrzeba tego, żeby jednak osobom pomagać. A to są środki, które bardzo skutecznie pozwalają, są takim plastrem pozwalającym zalepić pewne luki systemowe.
No tak, i pomagają również osobom w naszym wieku, którzy wyjechali do dużego miasta, a mają swoich rodziców w mniejszym, takim jak na przykład Wałbrzych, bo taka usługa asystencka polega na tym, że przychodzi ktoś, kto w jakimś tam wymiarze czasu może temu rodzicowi pomóc.
Pomóc wykonać sprawunki, pomóc załatwić ważne sprawy urzędowe lub nawet mniej ważne, nie wiem, wybrać się z nim do banku, zrobić zakupy, pomóc zrobić jedzenie. Są też usługi, w ramach tych usług i tych projektów jest możliwość skorzystania z dowożenia posiłków. Jest naprawdę bardzo mocne wsparcie w tej niesamodzielności i w tym takim trudnym okresie w życiu człowieka, kiedy zostaje z wieloma sprawami sam.
Wracając jeszcze do regionu wałbrzyskiego i do Funduszu Sprawiedliwej Transformacji, czy jest jakiś namacalny dowód na to, że to tam zadziałało i ten projekt odniósł jakiś spektakularny sukces? Taki jeden przykład.
Myślę, że śmiało możemy się pochwalić tymi działaniami, które będą realizowane teraz. Może nie jest to już efekt taki na gotowo, już taki spektakularny, ale myślę, że bardzo ważny z perspektywy potrzeb mieszkańców subregionu wałbrzyskiego, a mianowicie w ramach tego naboru, który został niedawno rozstrzygnięty, powstanie w subregionie wałbrzyskim mamy dużo projektów, które utworzą mieszkania. Mieszkania wspomagane, mieszkania treningowe, mieszkania wytchnieniowe.
I to jest taki aspekt i taka usługa, której bardzo na dolnośląskim rynku, nawet nie tylko wałbrzyskim, ale dolnośląskim rynku usług społecznych brakuje. I z tego jesteśmy bardzo zadowoleni, że w ramach tych projektów powstaną takie przedsięwzięcia, które też się wiążą potem po projekcie z koniecznością utrzymania. Więc mamy tutaj takie pewne przekonanie, że trwałe rezultaty w postaci tych prowadzonych mieszkań zaistnieją.
Mhm. A jakie zawody bądź profesje cieszą się największym wzięciem na Dolnym Śląsku obecnie?
Jakie zawody? To jest też bardzo dobre pytanie, bo tych zawodów trochę jest i musimy popatrzeć na to z szerszej perspektywy, że te zawody najbardziej poszukiwane czy cieszące się największym wzięciem będą nam się teraz bardzo mocno zmieniać ze względu na mocny wpływ sztucznej inteligencji. Jeszcze niedawno powiedzielibyśmy pewnie z zamkniętymi oczami, że informatyk, tester oprogramowania i tak dalej, i tak dalej, ale myślę, że to jest taka wiedza pewnie sprzed 3 lat, kiedy faktycznie każdy, kto zrobił kurs testera oprogramowania, w ciemno znajdował zatrudnienie. Teraz myślę, że to już jest powoli pieśń przeszłości. I myślę, że obecnie zawody związane ze sztuczną inteligencją, z obsługą tej sztucznej inteligencji, promptów, skryptów i tego wszystkiego, co z AI związane, będą się cieszyć bardzo dużym wzięciem.
Mhm. I to wiąże się z moim kolejnym pytaniem, czy szkolenia również są na Dolnym Śląsku w tym samym obszarze? Cieszą się największym wzięciem w tym samym obszarze, o którym wspominał pan teraz?
Plusem tych szkoleń jest to, że tematykę szkoleń kształtuje popyt na te szkolenia, więc jeżeli będzie popyt i zapotrzebowanie na te szkolenia, to one się pojawiają, będą, a potem siłą rzeczy, jak popyt będzie maleć, one będą powoli znikać. No ale my mówimy o sztucznej inteligencji, ale nie zapominajmy o tym, co jest jakąś podstawą naszego funkcjonowania, czyli cały czas brakuje nam pracowników białego sektora, lekarzy, pielęgniarek, opiekunek wszelkiego typu, nie tylko do osób starszych. Brakuje nam budowlańców, tej takiej podstawy, której sztuczna inteligencja nam tej luki nie zapewni.
Puentując naszą rozmowę, panie dyrektorze, to teraz rozwiejmy kilka mitów związanych z funduszami europejskimi. Jakie są mity o funduszach europejskich, również tych w perspektywie 2021-2027, które należy rozwiać teraz dokumentnie?
Bardzo trudne pytanie, bo to ja mogę mity rozwiewać, ale nie wiem, czy mogę je tworzyć. No to pierwszym mitem, na pewno takim często powtarzanym jest to, że po te fundusze te fundusze są tylko dla niektórych. Nie, te fundusze są dla wszystkich, tylko trzeba nauczyć się, jak po nie sięgać, co staramy się robić i co też pokazują ogłaszane przez nas nabory, gdzie to grono podmiotów korzystających z funduszy systematycznie nam rośnie. Cieszymy się bardzo z tego, że nie są to... Mamy taką grupę podmiotów, które nauczyły się z tych pieniędzy korzystać, które z nich regularnie korzystają i które robią bardzo dużo dobrego, ale chcemy, żeby tych podmiotów było więcej. To nas bardzo cieszy, że ich jest. Tak faktycznie. To jest tak na pewno taki mit, że to jest tylko pieniądz dla wybranych. Nie, dla wszystkich.
No i oby tych pieniędzy dla wszystkich chcących robić coś dobrego na Dolnym Śląsku nie zabrakło również w kolejnej perspektywie. Tę powoli zamykamy, bo to fundusze unijne w perspektywie 2021-2027. Rozumiem, że kolejna się już gdzieś na horyzoncie pojawia i jest równie korzystna dla Dolnego Śląska?
Perspektywa się wyłania.
Aha.
O korzystności dla Dolnego Śląska raz, że nie mnie mówić i na pewno jeszcze nie teraz, bo jest za mało danych na ten temat, więc myślę, że musimy jeszcze troszkę poczekać.
Nie pozostaje nam nic innego, jak tylko poczekać na efekty tego, co się wydarzy w Brukseli i później przełoży na fundusze unijne, które trafią finalnie na Dolny Śląsk. O tym rozmawialiśmy dzisiaj, o konsekwencjach, o pozytywnych rzeczach związanych z funduszami unijnymi w perspektywie 2021-2027. Rozmawialiśmy z dyrektorem Wojewódzkiego Urzędu Pracy we Wrocławiu, Bartosz Kotecki. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
A to był podcast Funduszowy Kompas Dolnego Śląska, podcast Wojewódzkiego Urzędu Pracy we Wrocławiu. Łukasz Basta. Dziękuję. Do usłyszenia.